Cześć, dzisiaj opowiem Wam o dziewięciu silnikach, które idealnie spisują się na L P G, czyli tanim paliwie, na którym można naprawdę dużo zaoszczędzić. Wybrałem dziewięć jednostek napędowych, na których będziecie mieli największe korzyści i są to silniki stosunkowo jeszcze nowoczesne. Zaczynamy. Dziewiąte miejsce, Mazda Skyactiv G. Tak, to nie pomyłka, lecz doskonały przykład na łamanie stereotypów. Silnik Mazdy z wtryskiem bezpośrednim sprawdził się już na L P G i wielu użytkowników chwali sobie taką jazdę. Tym bardziej, że wydusić dobre osiągi z tej wolnossącej jednostki nie jest łatwo, więc trzeba ją mocno cisnąć, by nadążyć za turbo doładowaną konkurencją. A przy takiej jeździe silnik ten niestety przestaje być oszczędny. Skyactiv G o pojemności od jeden i pół do dwa i pół litra był testowany już wielokrotnie przez różne firmy zajmujące się montażem autogazu. Między innymi przez takich, e, rynkowych wyjadaczy jak Stack, który chwali się tym, że przy ich instalacji gazowej niewiele potrzeba do trysku benzyny do normalnej jazdy, co oczywiście przynosi niezłe oszczędności. Ale na przykład firma Prince oferuje instalację gazową, w której w ogóle nie trzeba używać benzyny, nawet do rozruchu. Obecnie wszystko wskazuje na to, że ten bardzo nowoczesny motor jest najlepszym do zasilania gazem wśród jednostek z wtryskiem bezpośrednim, bo cechuje go duża trwałość i wysoka odporność na temperatury dzięki wolnossącej konstrukcji. Miejsce ósme. Silniki Hondy rodzina R jeden osiem i dwa zero i V TEC. Silniki Hondy po kultowej serii K to nowa rodzina R montowana między innymi w Civicu, Accordzie czy C R V do dwa tysiące siedemnastego roku, bo później już dostały wtrysk bezpośredni. Te z wtryskiem pośrednim idealnie nadają się do pracy na gazie dzięki wytrzymałej, niezawodnej i prostej konstrukcji. Jedynym zmartwieniem może być mechaniczna regulacja luzów zaworowych, ale nie dość, że jest to konstrukcja na śrubę, to jeszcze robi się to łatwiej niż na przykład w poprzedniej serii K. Jeśli pilnuje się odpowiedniego luzu zaworowego, to silniki serii R odwdzięczają się na L P G dużo większą ekonomią jazdy, która na przykład w Civicu jeden osiem i tak jest dobra, ale już w Accordzie czy C R V nie za bardzo. W przeciwieństwie do K-serii, rodzina R nie jest tak czuła na wysokie obciążenie, w tym również termiczne, co jest oczywiście dodatkowym atutem na gazie. Siódme miejsce, silnik Volvo pięciocylindrowe dwa i pół turbo. Ten silnik ma nie tylko świetne parametry, ale produkowano wiele jego odmian w wielu modelach, w tym w sportowych, jak na przykład dla Forda Focusa S T czy R S. Ma dużo mocy i świetne osiągi, ale coś za coś. Paliwo pochłania w naprawdę dużych ilościach.
Dlatego jak nic innego opłaca się tu zainwestować w instalację gazową. Zwrot instalacji jest po prostu błyskawiczny, a potem nic, tylko cieszyć się wyśmienitymi osiągami. I to wszystko pomimo drogiej instalacji, bo jednak silnik ma aż pięć cylindrów i wymaga wydajnego sprzętu, wszak ma też dużo mocy. Nie zaleca się też tuningu przy L P G, bo i tak silnik jest dość czuły na wzrost temperatury, po prostu można go zniszczyć. Szóste miejsce, również silnik Volvo i również pięciocylindrowy, ale już o pojemności dwa i cztery dziesiąte litra. Najlepiej wersja wolno ssąca. Nie dość, że jest to jeden z najtrwalszych silników na rynku produkowanych po dwutysięcznym roku, to jeszcze doskonale nadaje się do montażu L P G. Wszystkie jego cechy temu sprzyjają, w tym paliwożerność. Są wersje o mocy sto czterdzieści i sto siedemdziesiąt koni mechanicznych, ale warto skupić się nie tyle na mocy, lecz na tym, by kupić auto możliwie najmłodsze, najlepiej po roku dwa tysiące piątym. W silniku wprowadzono bowiem poprawki w zakresie przepustnicy. Warto jednak pamiętać, że motor ma pięć cylindrów, więc oczywiście instalacja jest droższa niż do czterocylindrówki. Jednak zwróci się bardzo szybko, zwłaszcza kiedy motor połączono z automatyczną skrzynią biegów. Wtedy to już jest naprawdę paliwożerne połączenie. Piąte miejsce, francuskie Renault, rodzina silników serii F, najlepiej dwa zero, ale zdarza się i jeden osiem. F jak francuskie, nie te z serii H jak, no wiecie, Nissana. Szczególnie F cztery R i F cztery R T to bardzo chwalone silniki, zwłaszcza dwulitrowe z doładowaniem. Idealnie nadają się do zasilania gazem, bo też nie należą do szczególnie ekonomicznych. Mają wtrysk pośredni i hydrauliczną regulację zaworów, ale i osprzęt wymagający porządnej instalacji. Wbrew pozorom to nie są silniki, które zniosą byle co. Najlepiej gaz sprawdza się w wersji bez turbo jeden osiem i dwa zero, bo z turbo jest czuły na przegrzanie, no ale oczywiście z turbo to jest po prostu lepszy silnik. Jednak przy odrobinie uwagi i pewnej świadomości nie ma tu oczywiście obaw. Pod kątem zasilania L P G francuska rodzina F jest bardziej chwalona od jednostek H Nissana, tych o tej samej nazwie dwa zero szesnaście V. Przy zakupie niektórych modeli można nawet zupełnie nieświadomie wybrać właśnie taki. Oczywiście nie jest to jakaś wielka strata, bo seria H też znosi zasilanie gazem. Czwarte miejsce, silnik Opla jeden cztery Turbo. Zadebiutował w dwa tysiące dziewiątym roku. Ten oplowski silnik z turbodoładowaniem jest dosłownie stworzony do zasilania gazem. Bo to jeden z niewielu, który był fabrycznie do tego przygotowany. Fabrycznie, czyli na linii produkcyjnej, a nie u dealera. Co więcej, w ciężkich Astrach czy Insigniach, a nawet Mokkach jest mocno obciążony, więc też dużo pali. Zatem zwrot instalacji nastąpi bardzo szybko. Choć tu jedna uwaga, silniki z fabrycznym L P G różnią się od tych bez L P G, bo mają mocniejsze gniazda zaworowe. Dlatego montując instalację autogazu do jeden cztery Turbo, warto pokusić się na przykład o dodatkową lubryfikację lub po prostu nie przesadzać z dynamiczną jazdą, zwłaszcza latem, by go nie przegrzać.
No i jesteśmy na podium. Miejsce trzecie, silniki Toyoty z rodziny Valvematic. Wolnossące benzyniaki Toyoty z rodziny Valvematic są wręcz stworzone do autogazu, choć bardzo nowoczesne i raczej producent tego nie przewidział, ale w praktyce prawie bezobsługowe, choć paliwożerne, zwłaszcza dwulitrówki montowane na przykład w Avensisie czy RAV cztery. Nieco mniej wariant jeden sześć w Aurisie czy Corolli, ale i tego też warto wyposażyć w instalację autogazu, jeżeli zamierzacie jeździć dużo, zwłaszcza przy wysokich cenach paliw, zwróci się mimo wszystko szybko. Tu ważne, by nie mylić jednostki Valvematic z wcześniejszą V V T I, która miała zawory regulowane płytkami i było to dość drogie, no i przede wszystkim kłopotliwe, bo kto by chciał to robić. Na tyle kłopotliwe, że nie każdy świadomy odważył się montować gaz, więc Valvematic nie ma z tym problemu i przeciwwskazań. No i jest to silnik Toyoty z wtryskiem pośrednim, który się do tego idealnie nadaje. Co ciekawe, wersja jeden osiem stosowana w hybrydach to również rodzina Valvematic i chętnie montuje się gaz w taksówkach, co oczywiście też przynosi korzyści. Miejsce drugie, silnik Fiata jeden cztery szesnaście V i jeden cztery szesnaście V T-Jet, czyli z turbodoładowaniem. To kolejny silnik, który fabrycznie był dostosowany do zasilania autogazem, ale nawet te niefabryczne odmiany są do tego idealne, nawet lepsze od oplowskiego jeden cztery, dlatego jest na drugim miejscu. Nie ma znaczenia, czy mówimy o wersji wolnosącej, czy turbo doładowanej T-Jet. Zresztą to jeden z ostatnich silników oferowanych z fabrycznym gazem i jeden z najtańszych w naprawie i serwisie benzyniaków, jaki można było jeszcze niedawno dostać w salonie. W wersji wolnosącej jest słaby i sporo pali, więc założenie autogazu przyniesie tylko jeden efekt, będzie po prostu taniej. Na pewno nie stracicie na dynamice. W wersji T-Jet jest to mocny silnik i pali jeszcze więcej, więc przyniesie więcej korzyści, bo z jednej strony mniej kosztów, a z drugiej strony można mieć więcej frajdy z jazdy. No i ostatni silnik, a jednocześnie nasz zwycięzca, czyli Volkswagenowski motor jeden sześć osiem V lub zwany też jeden sześć M P I. To nie tylko najlepszy silnik pod gaz, ale też jednostka przynosząca największe korzyści przy minimum strat. Można nawet powiedzieć, że nie założyć instalacji autogazu do tego silnika to tak jakby popełnić błąd. Jeśli kupisz auto z tym motorem i pracuje on prawidłowo, od razu umawiaj się na montaż autogazu. Ostatnio takie samochody wyjeżdżają z fabryk Skody i mowa tu o Octavii dwójce. jeden sześć M P I dzięki swojej prostocie jest dosłownie stworzony do L P G. Ma ogromną trwałość, więc uszkodzenie silnika na gazie jest po prostu trudne. Ma też hydrauliczną regulację zaworów, więc pod tym względem jest bezobsługowy. Co jednak najważniejsze, silnik ten pomimo słabych osiągów dużo pali, więc efekt ekonomiczny przyjdzie bardzo szybko i montaż L P G zwróci się w ciągu kilku miesięcy.
Tylko jedna uwaga, żebyście nie popełnili błędu. Jest silnik o tej samej pojemności, podobnej mocy, ale nazywa się F S I i on do gazu się nie nadaje. W ogóle się do niczego nie nadaje. Pali mniej, jest bardziej dynamiczny, ale to już nie to samo. Jeśli podobało Wam się zestawienie, może zaproponujcie w komentarzu, jakie jeszcze chcielibyście zobaczyć. Ocencie te silniki, które wybrałem i ewentualnie skomentujcie, zaproponujcie swoich faworytów. Cześć!